Siemanko ludziska, z tej strony SirLexPLAY, a oto i drugi odcinek serii Zagrajmy w Ratchet Gladiator na PlayStation trzy. Kolejne podejście już nie będę mówił, które możecie sobie zgadnąć w komentarzach. Ha, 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 ha. Nagroda? Nic. Więc w zeszłym odcinku zrobiliśmy tam prolog. Prolog, tak to się zwało? Już zapomniałem, jak to się nazywało. Prelog, prolog. W każdym razie zrobiliśmy intro. Zrobiliśmy trzy wyzwania Battledome i teraz pójdziemy na planetę, uwaga, no, pójdziemy na Catacrom cztery, ale pierwsze pójdziemy kupić broń, Obliterator, no. I mam nadzieję, że mi się już wszystko dobrze nagra, bo chyba problem był tego, że to wszystko szło na dysk H D D i powinien, znaczy dysk przenośny H D D na dodatek, i że to powinno iść na albo dysk wewnętrzny H D D, albo tak jak to teraz robię, na dysk S S D, tak już na wszelki wypadek, żeby naprawdę niczego nie popsuć. Więc no, lecimy na Catacrom cztery. E, ja się tylko jeszcze na szybko sprawdzę coś tutaj na monitorze. Dobra, audio jest nagrywane i idziemy oglądać cutscenkę.
It's a beautiful spring day on Catacrom four, Juanita, as we kick off a brand new season of Dread Zone.
That's right, Dallas, and we're lucky enough to have a bird's eye view of the action.
Even from up here, this season's Dread Zone battle courses look bigger and deadlier than ever.
It's a wonder contestants keep volunteering, isn't it?
<laughs> That's a good one. <laughs> Oh, yeah. The Vox construction team really outdid themselves in turning this once sacred robotic burial ground into a deadly Dread Zone battle course.
And look, here comes today's first contestant. Oh my, they're really scraping the bottom of the barrel to find these guys, aren't they? I hope you folks at home aren't too squeamish, because the next one looks like a bleeder.
No, generalnie to co? E, nic tutaj fabularnego nie było powiedzone, ty, poza tym tym, że co, no, przygotowywali tutaj tą, jak coś będę przekrzykiwał, jak tutaj gadają, bo nie będę, no niestety co chwilę się przyciszał, żeby mogli powiedzieć, co co tam mają do powiedzenia. Zwłaszcza, że często się po prostu mogą powtarzać. Tutaj na przykład ten jeden komentator będzie, powie dokładnie tą samą formułkę dwa razy. E, Clank też tutaj gada bez potrzeby, po prostu nasz helpdesk cholerny. Teraz na przykład powiedział, żeby rzucić e, E M P Shielda, znaczy E M P Shielda, żeby M-, E M P tutaj strzelić w tego tutaj, żeby go dezaktywować. No, nie jest to potrzebne.
Eee, generalnie to co? Była to tutaj planeta, została ona zrobiona specjalnie właśnie pod te tutaj challenge i że teraz mają fajny widok z lotu ptaka, żeby widzieć, jak to wszystko jest właśnie tutaj rozgrywane, e, te bitwy. No, więc jak widać, tutaj się ładnie starają, żeby ci, co oglądają te tutaj, e, jak to się nazywa, że ci, żeby ci, co tutaj oglądają te tutaj bitwy, areny, walk, mieli niezłą frajdę. No. Więc tacy z nich dobrzy ludzie.
As Team Darkstar continues toward the Kazrom Burial Dome, they'll need to cross what I like to call the chasm of endless falling and eventual dying.
Co nie? W kurde <laughs> nielegalnej e, bitwach. No, teraz to będziemy musieli iść i zlokalizować Landstalkera, który jest tym tutaj pajączkiem.
In the unlikely event that they survive, they'll take control of the big, bad, and burly walking armored tank called the Landstalker. Good luck, kids.
I będziemy z niego korzystali do następnego challenge'u. Więc no. Ta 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 ta. Eee, i tak, i kurde, na jeden z podejść to mi tutaj w ogóle nagrywanie tego tutaj wszystkiego zajęło tak chyba z dwadzieścia siedem minut dobrych. Nawet chyba prawie trzydzieści minut, bo tutaj trochę sporo ginąłem. E, bo kurde, <laughs> hehe, podzielna uwaga. Bardzo, żeby ten, wiecie, znaczy podzielna uwaga. Po prostu muszę bardzo uwagę podzielać na nagrywanie jednocześnie, jak i granie w grę. Granie grę, a tak konkretnie też e, uważanie, żeby przeżyć.
You know, sometimes I think I should have taken that job on Annihilation Nation.
Wiecie co, trochę się może lepiej postaram.
They've got a great dental plan.
O fuck, jeszcze od tyłu mi tutaj przychodzi. A on właśnie ma pistolet. <laughs> Trzeba uważać. I co by tu powiedzieć? Eee, Ratchet Gladiator to pierwsza gra z taka i chyba niemalże... Znaczy nie, jedyna nie, ale...
According to Dread Zone Show requirements,
To, dobra, to jest je, może jedyna gra, bo, bo w czterech za jednego i załoga Q to już trochę inny gameplay jest. Ten tutaj to gameplay jest dość podobny do, wiecie, trójki, dwójki, bo no tak, są areny, ale nadal jest przechodzenie, wiecie, tych planet, co nie, w ten sposób, że no trzeba po prostu przejść od A do B, tylko bardzo takim stylem arenowym w tym wszystkim, ale nadal ee, wyróżniający się tak w przeciwieństwie do na przykład załogi Q i czterech za jednego. I to jest właśnie pierwsza, jedyna e, gra w swoim rodzaju, gdzie właściwie pozwalana jest, e, znaczy pozwalana jest, gdzie jest kooperacja e, fabularna. Kooperacja fabularna, czy jakby to inaczej nazwać, że można po prostu sobie fabułę przechodzić razem z innym graczem. E, w, w czym się wtedy ten gameplay różni? No niczym wielkim, że mamy oczywiście ekran podzielony na dwa. Nawet trochę więcej niż na dwa, bo są jeszcze tam rogi powypełniane jakimś tam pustym czymś. Żeby hehehe pewnie zachować proporcje.
Eee, no. I też nie ma tutaj tych robotów, tych tutaj co mamy naszych kolegów, tych pomocnych. Eee, I wtedy ta praca, którą, znaczy ta praca, te zadania, które te roboty mają, są podzielone na tych właśnie dwóch graczy, co grają. Tego gracza pierwszego i drugiego. Bo wtedy my mamy dostęp do tych gadżetów, czym jest fajnym bajerem. Tylko no niestety nie ma tutaj, bo, bo później zobaczycie, że jest taki gadżet do jakby odblokowywania przejść, tak jakby wiecie, w dwójce mamy elektrolizera i infiltratora, w trójce mamy hakera. To tutaj też jest coś podobnego, tyle że nie ma w ogóle tam żadnej minigierki. Bo zresztą to roboty robią, to wszystko jest, że tak ujmę, automatycznie robione. To po co ma to takie coś też być w multiplayerze? Chociaż nawet spoko bajer by był, żeby chociażby to coś było. No dobra, ee, ostatnimi dniami też jeszcze robię pewne live streamy, live streamy, gdzie to ja przechodzę Ratchet, serię Ratcheta i Clanka, znaczy serię, e, oryginalną trylogię Ratcheta i Clanka e, na P S trzy, w ogóle nie ginąc. Tak, przechodzę Ratcheta i Clanka jeden, dwa i trzy, w ogóle nie ginąc i to jest tak, że jak zginiesz na Ratchetie dwa, musisz cofnąć aż na Verlin Ratcheta jeden. No na sam początek. Zginiesz w Ratchetie trzy na Nefariusie, no co, przykro mi, musisz od nowa. I tak to właśnie wygląda. Ła. I no. Są tam jeszcze jakieś tam, wiecie, żeby nie było e, łatwo. Znaczy to już ten challenge sam sobie nie jest aż taki e, wcale łatwy, bo zginąć w Ratchetie jeden momentami może być łatwo. Tym bardziej, że trochę inaczej jest tak jakby mechanika, znaczy inaczej się gra, inaczej się platformuje w jedynce w porównaniu do dwójki i trójki.
You know, sometimes I think I should have taken that job on Annihilation Nation.
Tak e, w dwójce i trójce to jakoś tak lepiej się platformuje, bo jest strafowanie oczywiście i nie tylko, że strafowanie, nie tylko po prostu coś jakoś tak się lepiej platformuje.
They've got a great battle plan.
Więc <laughs> pod tym względem jest trochę trudniej w jedynce. No i nie można na przykład kupować e, nanotech upgrade'ów w jedynce, nie można w dwójce i trójce kupować zbroi, a jak wiemy, to oczywiście utrudni grę, bo dwójka i trójka i ogólnie reszta seria się różni jed- od jedynki tym, że... Aha, super, już w ogóle nie ma amunicji. Trzeba się polegać na robotach naszych. E, różni się ta w ogóle trylogia, znaczy ta jedynka od reszty gier tym, że w jedynce Mamy nanotech i za każde oberwanie po prostu tracimy jeden nanotech. W dwójce i trójce natomiast jest tak, kurde, chyba się muszę całkowicie cofnąć, czy... Dobra, spoko. E, przynajmniej teraz zaprezentowałem, że widzicie, jak zginiemy, to tutaj postępy są zapisane. Więc dla tych, co lubią wyzwanie, jest to na minusie. Dla tych, co lubią grać i mieć postęp zapisany, jest to na plusie. Wracając. E, w dwójce i trójce to jest tak, że mało, że mamy tam, nie wiem, kurde, jak łatwo lub jak trudno uniknąć atak od jakiegoś przeciwnika lub bossa, to oprócz tego jeszcze jest siła. Czyli jedni potwo- przeciwnicy będą mocniej nam zadawali H P, zaś drudzy mniej H P. W jedynce to jest tak, że bez względu na to, czy walczysz z bossem, czy z jakimś przeciwnikiem z, z przedostatniej planety, czy walczysz, nie wiem, kurde, z nowalisowymi robotami, to tyle samo będziesz nanoteku tracił. Bo to idzie na hity po prostu teoretycznie. Znaczy teoretycznie, technicznie, praktycznie. Więc no, e, tak to można, tak to jest właśnie fajnie utrudnione w, w dwójce i trójce ten challenge, że właśnie nie można, uf, ła, w ogóle zbroi kupować. No i też nie można jakichś tam pomocniczych e, broni, typu pieski a la Glove of Doom, z Decoy Glove kupować nie można.
What do you know, folks?
Mm, można kupować złote bronie, nie można glitchować oczywiście.
Ratchet has
No jest tam jeszcze trochę tych zasad. Ich wszystkich nie wymienię raczej, bo o czymś zapomnę. A i też nie można Quick Select pauzy mieć włączonej w dwójce. W jedynce to tam wiadomo jest e, cała gr-, całą grę wyłączony Quick Select pauza. A w trójce to nawet nie wiadomo za bardzo, jak można to wyłączyć.
Ratchet, you will have to use the
Więc no, challenge zainspirowany widzem Przemek Ratchet. Pozdrawiam. Też jeszcze wiele innych ludzi dołączyło do challenge'u. Możecie się chętnie wypowiedzieć w komentarzach, żeby reszta widzów mogła sobie poprzeczytać, jak wam idzie, jakie wasze są doznania. Ja zginąłem na Ratchetie dwa, znaczy mój personal best to jest właśnie Ratchet dwa Joba i zginąłem na laserach. Niestety. Usmażyli mnie tymi broniami. Idąc e, na Megacorp Games.
Accumulate attack power each time they take a hit or deal damage.
Uuu. No generalnie to co? E, gramy teraz Sandstalkerem, mamy iść na arenę. Kontrolki nie są niczym tutaj jakimś skomplikowanym. Trzymamy R jeden i mamy tutaj tak, taki ten... Em, takie działko, działko, nie, taką maszynę. Maszynę, maszynę, maszynę... Nie pamiętam, jak to się nazywa. I trzymając L jeden, to puszczamy takie rakiety. Jeżeli to w ogóle można rakietami nazwać. I L M dwa, R M dwa skoczymy w bok. I w sumie to wszystko.
Też można kwadratem puszczać te rakiety, te działka i kółkiem strzelać. Jej! Tyle to ciekawego. No i myślę, że Catacrom cztery przejdziemy w tym odcinku. Na spokojnie. Eee, no i tutaj musimy zabić Defeat the Zombie, zabić po prostu zombiaków.
Are loving this carnage, folks. But it's time for the final showdown in the Catacrom.
Eee, fabularnie to nic tutaj się innego nie dzieje niż, że o, teraz to kurde Ratchet sobie tutaj
There's no telling what lurks inside these walls.
You must defeat all to complete this challenge.
eee, Clank.
It otherwise stay alive.
Clank tutaj będzie trochę tak denerwował, szczerze mówiąc. To jest właśnie wielki minus, znaczy wielki minus tej gry, że nie można wyłączyć głosów w tle tych komentatorów. W zasadzie wiadomo, fajny bajer, ale czasem może być trochę dużo, zwłaszcza jak się nagrywa let's playe. Wiadomo, zawsze można też sobie wyciszyć grę po prostu, no ale wtedy e, wyciszamy całkowicie.
You know, sometimes I think I should take this job on Annihilation Nation.
Znaczy nie, wtedy to można sobie na przykład odciszać na cutscenkach, co nie?
They've got a great
Ale też można wtedy stracić jakieś tam, nie wiem, ważne kwestie. Można trochę tak, wiecie, stracić ten e, jeden zmysł, który jest słuch, bo przynajmniej słyszymy, czy coś nadchodzi, czy coś zaraz e, nas nie zabije. No, a wracając, to tutaj, no, nic się nie dzieje innego fabularnego, oprócz tego, że po prostu jesteśmy, kurde, tutaj Ratchet, sobie jesteśmy na arenie, sprawiamy wielką frajdę ludziom, oglądają, ci co oglądają e, te tutaj bitwę aren. Kurde, naprawdę niebezpiecznym kosztem niebezpieczeństwa Ratcheta to, że tutaj może w każdej chwili zginąć. Zwłaszcza, że jesteśmy tutaj na najtrudniejszym trybie, no najtrudniejszym możliwie trybie gry, jakim jest Hero. Czterogwiazdkowy, a jest pięć gwiazdek. Bo jeszcze jest tam chyba Exterminator, ten piąty się nazywa, już chociaż nie pamiętam, jak się nazywał. To no, hehehe. Tutaj na trzy hity powinniśmy na easy zginąć.
Excellent work, Ratchet. I must admit, I was worried.
Dobra, wiemy, że się martwiłeś, Clank. Ale dobra.
Well done, Ratchet.
Więc cicho.
You must...
O.
Challenges.
Dobra. Włączyliśmy Clanka. Hehehe. Więc zrobiliśmy tutaj główną kampanię. To są właśnie te tutaj cztery ee, challenge. Jak widać tutaj mamy gwiazdki. I te gwiazdki e, właśnie od zależności od poziomu trudności, to im wyższy poziom trudności, tym więcej gwiazdek zyskujemy. I do czego te gwiazdki? Zapomniałem. Do czegoś tam y, są. Coś tam nam się aktywuje, jakieś tam rzeczy, możemy bariery włączyć.
I mamy też Dread Challenge. To są challenge takie poboczne, nie trzeba ich robić, ale żeby móc Saratosa odpalić do kolejną planetę, to jak widać potrzebujemy pięć tysięcy Dread Pointsów, a mamy ich tylko cztery tysiące teraz. Więc sobie zrobimy wszystkie te challenge w zasadzie.
Ratchet will race to beat the clock. Each checkpoint he passes will earn him a few extra seconds.
No dobra, spoko.
Team Darkstar, get ready to race!
E... I no. Więc sobie zrobimy wszystkie challenge, żeby... W ogóle będziemy wszystkie challenge robili oczywiście, żeby zrobić sobie od razu... Pff, nie wiem, sto procent? A, właśnie, jeszcze będę musiał robić te stoprocentowane, stoprocentowanie tych e, trzech Ratchetów pierwszych naszych i Gladiatora. Jednocześnie będziemy oczywiście robili jakąś tam inną serię obok. I nie pamiętam, czy to był Jak i Daxter, to był albo Jak i Daxter, albo Sly. Będę musiał odnaleźć w ankietach tam starych, bo to było na jakimś Discordzie, pamiętam, odpalane i ogłaszane nawet. Mm, a jak nie, to ewentualnie się po prostu nową ankietę odpali, bo jest też na pewno trochę nowych widzów. I no. E, generalnie to co? Mamy tutaj, jak widać, <laughs> przelecieć każdy pierścień. R M jeden to strzelamy z takiego działka. I tyle w sumie. Można skakać X-em.
Your status on Dread. It's time to hop into the Landstalker.
No, e, i teraz mamy misję z e, Landstalkerem, żeby po prostu po zabić tutaj sześćdziesięciu sześciu, znaczy zyskać sześćdziesiąt sześć skora i to po prostu zabijając sześćdziesięciu sześciu przeciwników.
Take out as many enemies as you can.
Ten Landstalker też się chyba liczy, znaczy ten Landstalker. Te działko, o te tutaj chyba też się liczy jako jedno. Tak jakoś mi się zdaje. Więc hej. I ten odcinek, generalnie to myślę, że tak. E, pierwszy i ostatni odcinek, wiecie, ten e, wprowadzający odcinek i ten ostatni odcinek mogą do serii, w sensie, e, mogą trwać tak to spokojnie, nie wiem, między trzydzieści a czterdzieści minut, czterdzieści pięć. Ale żeby już te wszystkie odcinki pomiędzy trwały po gdzieś tak między dwadzieścia a trzydzieści minut. Wiecie, tak dwadzieścia pięć minut plus minus dwadzieścia procent. Żeby się gdzieś w tym przedziale mieścić. Nie wiem, jak wy preferujecie, jak chcecie, możecie śmiało dać e, znać w komentarzach, to chętnie wezmę pod uwagę, bo to w sumie bardziej dla was to nagrywa niż dla siebie. U, coś się zwiesiło audio. No. Mam nadzieję, że to nie popsuje nagrania. No, ee, więc no.
This is a Dread Zone favorite. Our contestant will have to destroy three ancient statues all in a matter of minutes.
Bo też myślę, że jak tak em, też będę mógł przynajmniej, nie wiem, na przykład na spokojnie nagrywać em, Chociaż ile to tam nagram, czy to będę robił trzy odcinki tygodniowo, czy ileś tam, to już nie wiem, czy to by decydowała sama długość tych odcinków, bo wiecie, bo nadal mimo wszystko ileś tam czasu trzeba spędzić przy montowaniu.
You've gotta love it.
Nie wiem, nie wiem szczerze mówiąc, wiecie co, po prostu zobaczymy, jak to będzie, zwłaszcza że teraz mam maj i będę miał egzaminy, bo teraz jest czwarty maj, czwarty, piąty chyba, nie, czwarty. Mamy czwarty maj, egzaminy mam czwartego czerwca, jedenastego czerwca, czternastego czerwca i siedemnastego czerwca, więc będę musiał się trochę pouczyć w maju. No ale chcę się postarać, żeby tak już yy, trochę let's play poprowadzić, no bo ostatnio poprowadziłem live streamy. Jest to w zasadzie spoko, tyle że chyba ja bardziej preferuję nagrywać. Um, live streamy też mają to do siebie, że są luźne, można sobie z ludźmi porozmawiać na Discordzie i też właśnie na... Znaczy w czacie z wami można popisać też, znaczy popisać, porozmawiać, czym też jest bardzo w porządku. A tutaj to... Nie wiem, no krócej to trwa, to tam wiecie, tutaj odcinek po prostu trwa sobie, nie wiem, dwadzieścia pięć minut i to nie jakiś tam problem, e, co tam trzeba zmontować i wrzucić i nie ma jakiegoś wielkiego stresa, że a kurde, raz jest mniej, raz jest więcej oglądających, bo po prostu tutaj starczy, że wrzucę to, ludzie i tak sobie to, to obejrzą po czasie prędzej czy później i no. No nie! Zginąłem, będzie trzeba od nowa wszystko zrobić. No. Więc jak widać, em, te Dredge Challenge tutaj nie zapisują postępu. Więc to już zależy od jakiego challenge'u. Jedne zapisują, drugie nie. To no. Bam! I właśnie tutaj wysadzamy te tutaj wieżyczki, wiecie, musi być pokazowo na tych, e, w tej telewizji. W tym e, czarnym sektorze. Nielegalnym sektorze. O, mamy od razu em, level up w Obliteratora. Więc fajnie. I no i <laughs> postaramy się teraz nie zginąć, żeby móc e, jakoś w miarę wcześnie zakończyć odcinek, bo długościowo jest giter, giter, gites. Się postaram tutaj wejść tutaj tak do środka, żeby móc ewentualnie pozbierać trochę amunicji, no bo ostatnio wlazłem, a tutaj amunicji za bardzo nie miałem. Więc fajnie by było jakoś tutaj skończyć na posiadaniu trochę tej amunicji. Boom! I... Mhm.
O, ho, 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 ho. A tutaj jest tutaj tych zombiaków. I gdzie ten drugi robot nasz? Gdzie ty jesteś, kiedy my cię potrzebujemy, ziomek? Fuck! O dobra, akurat to żeśmy przeżyli. O mało co bym kurde oberwał! O fuck. Co się odpierd... Jakie? Noż... Myślałem, że wysadzi... Nie. Nie no dobra, teraz to, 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 to nie wiem, co się stało. Ja już myślałem, że już koniec, co nie? To takie dobra, trochę zluzuję. Będzie git. Ale nie no. Coś tam się musiało stać. Coś się musiało stać. No i teraz tam się odcinek duży. Super. Ale nie no, nie ma problemu, bo jesteśmy w tej ramce czasowej na spokojnie. Eee, nie będę też <laughs> tutaj za dużo gadał, bo co tutaj będę kurde narzekał, że nagrywam. Eee, ohoho. I ciekawe, kiedy w ogóle następny odcinek nagram. Ciekawe, ciekawe. I wiecie co? Eee, zamierzam też zrobić coś takiego, no bo e, prze-, przesiaduję trochę częściej na nowym Discordzie, znaczy na nowym Discordzie, na innym Discordzie, e, nowym dla mnie, znaczy nowy dla mnie nie jest, już trochę tam siedzę, tylko po prostu długi czas nie byłem aktywny. E, mianowicie u drogiego pana Zakolnikow, pana Mateusza, naszego ukochanego kolegi. E, i tam właśnie przesiaduję i też tam zapraszam was wszystkich, bo robimy tam przepiękne rzeczy. Możecie teraz zagrać w, w niesamowitego R P G. E, prócz tego to co? No tam właśnie też, e, będą powiadomienia na kanale tekstowym, kiedy tam publikuję odcinki. O, widzicie, teraz to już od razu poszło. Ciekawe. No, kiedy odcinki są publikowane, kiedy są, nie wiem, kurde... Yy, no właśnie, kiedy są odcinki opublikowane i inne różne tam rodzaje informacje będą właśnie wrzucane na tym Discordzie, tak przynajmniej planuję. No i wiecie co, wrócimy sobie na Dread Zone Station i tam się pożegnamy. Bo myślę, że to będzie dobre miejsce na pożegnanie się, ale teraz cutscenka.
I attack you with a spider tank, power level five. I defend with level six lawn ninjas. <laughs> Sucker! You fell right into my trap. <laughs> You're exterminated. No, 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 wait, wait! Go reactor, slap me some skin!
That's right, kids. Exterminator trading cards are here. There's Reactor, Shellshock, the Eviscerator, and your favorite exterminator, Ace Hardlight. Collect them all and exterminate your friends today.
Więc wow, jak widać, mało, że jesteśmy tutaj ten... E, nielegalnie, to jeszcze jesteśmy maskotkami dla dzieci. W formie takich kart do, nie wiem, bitew. Wiecie, typu Bakugan, Pokémon, to tutaj właśnie są te, te takie karty. Um, Boże, jak się nazywam? Tych eksterminatorów. Co nie? Więc <laughs> właśnie przed chwilą zareklamowali. No dobra, ludziska, wiecie co? Więc może zakończę ten dzisiejszy odcinek. Więc ludziska, mam nadzieję, że wam się ten powrót do nagrywania spodobał i że ten odcinek się wam spodobał. Pozostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, wciśnijcie jeszcze przy okazji w dzwoneczek, będziecie wtedy otrzymywali powiadomienia, kiedy przesyłam następne odcinki. Też przy okazji wejdźcie sobie właśnie na tego Discorda, wrzucę tam e, link w opisie. Wtedy też będziecie otrzymywali powiadomienia na Discordzie, kiedy wrzucam odcinki. Więc ludziska, do zobaczenia, do następnego, cześć!